Kosaćce przygotowują się do kwitnienia. Kosaćce w wodzie przekwitają, właśnie przegapiliśmy moment kwitnienia, ale jeszcze kilka zakwitnie na żółto. Co dalej? To jeszcze rośnie coraz większa, przynajmniej ta wyniosła. Widzę, wykiełkowały ładnie cebulki, strzałki. Woda się ładnie zazieleniła. To się nazywa tak zwane kwitnienia, właściwie to glony są. Odgłosy, które słychać pieklącego się psa, to mój pies. Coś mi się zdaje, że w filtrze jest za mało keramzytu, bo keramzyt ciągle leży tutaj i czeka na wypłukanie. Akwarium się zalewa. Takie życie ogródkowe. Zobaczmy, co tam mówią ludzie. Cześć Sowa, cześć Maciej. Właściwie to dzień dobry. Wieczór. Rybole żerują, dostały właśnie mieszankę pokarmu pewnej firmy na A polskiej i pewnej firmy na T, też polskiej. Z odrobiną innej firmy na T, już nie polskiej. Żeby nie było, że jest jakieś lokowanie produktu. A no właśnie, pięknie już wyrosła paproć. Będzie fajny krzaczor. Co my tu dalej mamy? O, słoneczko wpada w obiektyw. Zaczynają powoli wypuszczać liście grzybienie, co mnie bardzo cieszy. Rozpław coś nie chce się pokazać. Przepraszam, że będzie trzęsło, ale komary mnie gryzą. Nie wiem czemu. Dziwne jakieś. Co to tam wypłynęło spod wody? Oj, chyba trzeba będzie wyłowić i zobaczyć. A potem wsadzić gdzie trzeba. No nic, jak na zimne noce i gorące dni jest całkiem nieźle. No niestety budleja dostała popalić przez te przymrozki. Kasztanowiec zresztą też. A ty paskudo jedna znowu mnie gryziesz? No, jeden komar mniej.
Więc jak będą tak dalej gryzły, to będzie się trzeba zadowolić 5-minutowym czatem i koniec. Bo jest nas, zdaje się, dwóch. Może w porywach trzech. Dwóch. Z czego jeden to ja. No i tak to w połowie maja wygląda. Podagrycznik chwast jeden. Pięknie zaczyna kwitnąć. Kurczę, widzę, że nawet pokarm firmy na A ma powodzenie. No proszę. Czyli Polacy nie gęsi, swoje pokarmy dla ryb stawowych też mają. Ciekawe, co to tam pływa. Wiem, że to lata na pewno komar. Już nie lata. Tak to wygląda z wieczora. Dodam, że to jest drugie karmienie. Dzisiaj rano dostały swoją porcję. Troszkę woda mi schodzi z basenu. Pewnie znowu w środku lata trzeba będzie spuścić wodę i zabawić się w małego murarza. Albo tak jak przypuszczam, woda idzie przez folię. No i BMW będę miał wydatek. Mówi się trudno i kocha się dalej. Ze strumyczka nie zrezygnuję, bo to bardzo dobra filtracja jest. Bez niego to te trzy worki keramzytu, co tam są w filtrze, mogłyby sobie nagwizdać, a nie filtrować. A tak to, nie licząc tej warstwy glonów na powierzchni, woda jest w zasadzie czysta. No nic, będziemy kończyli. Na razie trzymajcie ciepło. Hop.